Pomysł spotkania, konferencji akurat jest to, żeby dać możliwość młodzieżom i pracowników studiować, podróżować, pracować, no właśnie travel, work, study, albo za granicę z pomocą języka, albo zostać tutaj w Łomży i w okolicy i umożliwość znaleźć lepszą pracę tutaj na rynku.
International Experience Canada to jest inicjatywa, która umożliwia młodym osobom w wieku osiemnaście trzydzieści pięć lat do wyjazdu do Kanady z możliwością legalnej pracy do roku czasu. To jest wymiana między Polską a Kanadą, więc tutaj dwa rządy chciały, żeby to była właśnie wymiana kulturowa, gdzie osoby mogą przyjechać z jednego kraju, w tym przypadku do Pols-, z Polski, do Kanady i zobaczyć, jak tam się żyje, mieszka i z-, u-, uzyskać doświadczenie zawodowe. Jak również Kanadyjczycy mogą przyjechać, zobaczyć, podszkolić swój polski, jakby chcieli, mm, i też popracować tutaj.
Problemy młodych ludzi są wszędzie na całym świecie podobne, ale można znaleźć rozwiązania na nie, można znaleźć inne miejsca. Jeżeli klimat komuś nie odpowiada i woli mieć w czasie, kiedy w Europie jest zima, mieć lato i upały, można wyjechać na przykład do Australii, podjąć legalną pracę, legalnie uczyć się, studiować, rozwijać, kontynuować swoje zainteresowania, poznawać nowych ludzi, ale do tego jest potrzebny język, w którym można się porozumiewać, w którym można się komunikować, w którym umożliwia poznawanie tych nowych, nowych ludzi, nowych doświadczeń.
Świat się staje coraz mniejszy, także myślę, że nie należy tego rozpatrywać w takich kategoriach, bo nie wiadomo, gdzie nas losy rzucą i trzeba być na to przygotowanym. Dlatego trzeba znać język angielski. To jest klucz, to jest pierwszy krok do odniesienia sukcesu. Naprawdę w to wierzę.
Około siedmiu razy w ciągu naszego, naszej kariery zawodowej zmieniamy pracę, więc jest nam łatwiej, mobilniej dostosować zdolności zawodowe, umiejętności zawodowe. Najlepszym kluczem do tego, żeby zmieniać tę pracę, jest właśnie znajomość języków.
I actually was able to just meet people who knew people, and I was then extended an invitation to come to Australia.
Australia, myślę, jest krajem marzeń dla wielu z nas i tak naprawdę jest. To jest kraj, w którym ludzie są bardzo mili, um, więc każdy z nas czuje się tam tak swobodnie um, i zdobywa się tam energię tak naprawdę. Być może jest to klimat, może dlatego, że jest tak, tak ładnie, ciepło, tak, jest ciągłe lato, więc może to też pomaga ludziom być tak pozytywnie nastawionym, ale tam się zdobywa tą pozytywną energię, która pozwala przenosić góry.
Te osoby, które by chciały z takiej inicjatywy skorzystać, muszą złożyć odpowiednie dokumenty. Na ten moment wypełnienie, e, aplikacji w systemie, e, I E C Compass i paszport biometryczny i uiszczenie opłaty.
I tutaj, jeśli zostaną zaakceptowani, to jeszcze potem będą musieli złożyć aplikację wizową. I po, po całej pozytywnej, ja wiem, że to brzmi skomplikowanie, ale po, po całej pozytywnej takiej rozpatrzenia takiej aplikacji ta osoba może wyjechać, popracować, pomieszkać, zobaczyć, jak to jest w Kanadzie, podszkolić język angielski, francuski, czy rozwinąć się zawodowo, czy odbyć staż. To jest wszystko w zależności od tego, jak każda indywidualna osoba sobie to zorganizuje.
Bardzo się cieszę, że tak wiele osób przyszło na tę prezentację, co świadczy o tym, że młodzi ludzie jednak um, myślą o tym, żeby, żeby zrobić coś ze swoim życiem, ze swoją przyszłością. I zachcia- chciałabym jak najbardziej zachęcić do pomyślenia o Australii. Australia to kraj wielokulturowy, w którym co roku ponad pół miliona studentów zagranicznych studiuje, więc z pewnością jest powód. A ponad dwa tysiące Polaków co roku rozpoczyna naukę w Australii. Można tam studiować, można się uczyć języka angielskiego, można również pojechać na kurs zawodowy, który jest doskonałą opcją na rozszerzenie swoich możliwości zawodowych, zwiększa a, potencjał na rynku pracy. A poza tym jest to wspaniała przygoda. To jest spojrzenie szersze na świat, poznanie przyjaciół, spojrzenie również na, na Polskę, na nas z innej perspektywy. Myślę, że przez to zdobywamy pewność siebie i bardzo bym chciała zachęcić, żeby młodzi ludzie jednak pomyśleli o swojej przyszłości, zaplanowali ją i tak jak Australia a promuje swój kraj jako Future Unlimited, nieograniczone możliwości, tak samo każdy z nas powinien pomyśleć, i szczególnie młodzi ludzie właśnie z Łomży, że ich możliwości są również nieograniczone i to od nich wszystko zależy.
Nauczanie języków nie może się zakończyć tylko i wyłącznie na języku angielskim. Język angielski jest, wiadomo, podstawowym i wiodącym, e, tym najbardziej nam pomagającym, ale e, język hiszpański, którego uczymy i kolega nasz native speaker, lektor, e, który pracuje, jest obywatelem Meksyku, ale językiem hiszpańskim posługuje się połowa e, mieszkańców Ameryki Północnej, cała Ameryka Południowa, część Europy, Hiszpania, Portugalia, to są bardzo, bardzo podobne język e, również do języka włoskiego, więc namawiamy też do nauki tego języka. Będę robił wszystko, żeby konferencja pod tytułem Travel, Work and Study nie była pierwszą i ostatnią, żeby inne osoby przyjechały do Łomży, może z innych państw, może Deutsche Agentur to jest taka, to jest taki, taki, taka organizacja, która e, pokazuje możliwości młodych ludzi e, rozwoju pracy i studiów w Niemczech.
Wyższa Szkoła Agrobiznesu, a właściwie Akademickie Liceum Ogólnokształcące, które rozpoczęło swoją działalność od tego roku szkolnego, ma przyjemność organizowania wspólnie ze Szkołą Łomżyńską Językową tej dzisiejszej konferencji. Chcielibyśmy bardzo i mamy taki plan, aby od nowego roku szkolnego w Akademickim Liceum Ogólnokształcącym powstała klasa językowa Nad którą będziemy pracowali wspólnie szkoła i szkoła językowa.
Pomysł powstania szkoły był bardzo śmieszny, prozaiczny, ponieważ bycie emigrantem w Polsce jest niezwykle trudne. Pozwolenie na pracę i pobyt w Polsce to, to masa dokumentów i, i pozwoleń i, i komplikacji z tym związanych. Adam jest prawnikiem i pomaga ludziom w tym, aby, aby łatwiej było uzyskać tego typu dokumenty i pracować legalnie w Polsce. I tak przez lata pomagaliśmy Stefanii. Aż w końcu wpadliśmy na pomysł, aby założyć spółkę, której prezesem jest Stefka, bo tak wszyscy ją nazywamy i tak, tak ją znamy. Założyliśmy spółkę, która na początku miała zatrudniać jedno, dwie, góra trzy osoby. W tym momencie jest kilkanaście osób pracujących w Linguo.
Jesteśmy przekonani, że to jest początek bardzo dobrej, bardzo efektywnej współpracy pomiędzy naszą młodą szkołą a Łomżyńską Szkołą Językową Linguo.